Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Hemar, a dzisiaj pogramy sobie w Shapez dwa. Nagrywam ten odcinek, ponieważ jest bardzo mało poradników na ten temat i chciałem tutaj Wam pokazać tak naprawdę, jak tutaj się gra. Dlaczego tak mówię? Ponieważ y, gra ma wiele zaoferowania, y, ale tak naprawdę na początku można się zgubić i to całkiem nieźle. Czym to się je? To jeśli graliście w jedynkę, no to tam było w miarę wszystko proste. A tutaj mamy to wszystko bardzo ładnie opracowane, dzięki czemu tak naprawdę gra troszeczkę prowadzi nas za rączkę, żeby mm, ułatwić nam całą tą pracę. Zapewne każdego z nas przerażają coraz bardziej skomplikowane kształty, które e, nie zachęcają do gry. Ale nie przejmujcie się tym, to tylko tak wygląda. Zaczynając od początku. W grze mamy cztery inaczej. Zaczynając od początku. Pierwsze, co musimy zrobić, to przejść cały samouczek tak naprawdę, który tutaj jest, czyli do dotąd, do płynów. Tutaj mamy jedyneczkę, więc tutaj się kończy, jak gdyby uzyskamy poziom operatora. I teraz po kolei. Zobaczcie, że to wszystko ma sens tutaj. Znaczy może na początku nie, no bo tu mamy całe koło, które musimy uciąć, które musimy uciąć, więc to jest logiczne. Kwadrat cały, który musimy też uciąć i to jest wszystko, co musimy zrobić, czyli uczy nas obrotu i przycięcia. Kolejny etap kluczowy to jest układanie piętro na piętrze, czyli dostajemy układacz swój, który możemy wykorzystać do tego, żeby te kształty warstwami na siebie nakładać. Zobaczcie, że każdy wzór można obejrzeć. Można go obrócić, rozłożyć na czynniki pierwsze, żeby dokładnie zrozumieć, co my musimy z tym zrobić. I tu jest tak samo. Zobaczcie, macie kwadrat i koło nałożone na siebie, które musicie pociąć, które musicie pociąć. Proste. Tutaj mamy ćwiartkę. Na ćwiartkę musimy nałożyć drugą ćwiartkę, a później spróbować to połączyć w taki, taki wzór. I to jest jak gdyby drugi etap. Trzeci etap to są schematy.
I tutaj tak naprawdę też, i tutaj co chciałem wam pokazać, to jest jak gra prowadzi za rączkę. Czyli na początku musimy ułożyć sobie taki wzór. To do tego musimy nałożyć sobie tutaj jeszcze kwadrat, a potem ten wzór wyżej, który tutaj mamy, musicie nałożyć na to. Zobaczcie, jest plus. I tak naprawdę trzymając się tego, wiemy, co mamy robić po kolei. Platformy kosmiczne, tutaj gdzie już przeszedłem, tu macie dokładnie tak samo i pokazane nawet na kolorach. Czyli mamy ćwiartkę czerwonego koła, później mamy całe koło, a na dole jednocześnie musimy budować sobie kwadrat tak naprawdę. Oczywiście możemy mieć gotowy, ale łatwo z tego wyjść w kwadrat. I to jest jak gdyby kolejne, kolejne etapy. Ja jestem już tutaj. Tutaj jest tak samo, zobaczcie, jest zielony kwadrat. Z tego zielonego kwadratu musicie zrobić taki dwukolorowy kwadrat, który służy jako podkład do tych gwiazdek. I tutaj nas to uczy malowania, no i wykorzystywania tych płynów do tego. I to jest core, czyli tego musicie się trzymać, żeby um, swobodnie jak gdyby uczyć się gry. Bo tego jest dużo więcej. Ja jestem na razie na tym etapie, docieram do pociągów, więc też się jeszcze uczę, ale to rozumienie tego systemu nam pomaga. Teraz kolejne, co musimy zrobić, to są zadania. Zadania w sumie, gdyby nie były bonus, gdyby nie było bonusu w postaci punktów badań, byłyby tylko ciekawostką, a tak są celem celu. I teraz robiąc to po kolei, zobaczcie, tu macie dokładnie tak samo, czyli to się układa w jeden wzór. Nie róbcie, że robicie z numeru jeden, z numeru dwa, z numeru trzy, bo to jest proste, bo to znaczy jest za mało miejsca, żeby to zrobić. Bo teraz zobaczcie, jeśli zrobicie sobie ten kształt, dostaniecie jeden punkt badań. Jak go przytniecie, macie dwa. Jeśli go przytniecie, macie kolejne dwa, a jeżeli złożycie te dwie ćwiartki, macie sześć punktów. I to tworzy jedną całość. I każde te zadanie po kolei tworzy się w całość. Zobaczcie. Takie nawet najprostsze piramidy, układanie trzech klocków, trzech kwadratów na sobie, daje nam dwa punkty, ale jak dołożymy jeszcze jeden, mamy cztery. No i teraz tak naprawdę robiąc po kolei zdobywamy y, punkty badań, a potem dostajemy limit platform, który jest nam potrzebny do dalszej rozbudowy. Ale o tym za chwilę.
Yy, no i dobra. I zobaczcie, że nawet takie skomplikowane kształty jak tutaj. I wychodzimy z połowy kwadratu, dokładamy tutaj drugą połówkę w poziomie. Dokładamy kolejną połówkę i dokładamy kolejną połówkę. Nie jest czymś skomplikowanym. Zaraz wam to pokażę. Zobaczcie, bo ja ten kształt robię teraz. Robię go tutaj. Do tego też dojdziemy. Zobaczcie. Tutaj z tej wyspy pobieram sobie taki kwadrat dwukolorowy, który sobie tutaj leci. Tutaj do tej naszej platformy. Tu się wszystko rozgrywa tak naprawdę, jeśli chodzi o produkt finalny, lub po prostu od razu ładujemy do wiru. I teraz ten kwadrat jest cięty na pół. Tu cięty i tu cięty. Tutaj jest obracany po to, żeby się złożyć. Pamiętacie ten pierwszy kształt? To było to, to było wrzucone. Potem to wszystko jest obracane. Tutaj jeszcze dodatkowo cięte, bo, bo zawsze tego jest mało. Ale to jest kwestia jak gdyby optymalizacji. I do tego drugiego kształtu jest dokładny ten trzeci. I tutaj to tworzyło nam trzeci wzór. I kolejny tej, z tej czwartej nitki robiłem dokładnie tak samo, bo to po prostu kopiujesz i wklejasz sobie um, wzory, schematy i to wszystko buduje na ten czwarty kształt. I tak naprawdę to jest wszystko. Czyli po kolei, jeśli robimy wzór, wróćmy sobie do tego. Jeśli robimy sobie te zadanka, zobaczcie, że to jest wszystko logicznie poukładane. Tylko kwestia, co chcecie robić. No i teraz robimy to, tak? Zdobywamy sobie te punkty badań, które są bardzo istotne w naszej grze. Dlaczego? Ponieważ mamy tu ulepszenia. Ulepszamy, ulepszenia mamy dwojakie. Albo przyspieszamy sobie naszą pracę, czyli przyspieszamy taśmociągi, wyrzutnie, tniemy, niszczymy to, co wszystko jest potrzebne do obróbki i super, bo to powinniśmy robić, ale też to jest oczywiste, powinniśmy też odkrywać tutaj ym, rzeczy, które są nam potrzebne do, jakby to powiedzieć, innych rzeczy, inne, innej formy obra- obrabiania tych kształtów. Czyli inaczej przecinamy, mamy też śmietnik, do którego możemy rzucać niektóre rzeczy, jeżeli potrzebujemy coś ułożyć, różnego rodzaju obracacze, etykiety i tak dalej, i tak dalej. A potem możemy odblokować sobie o takie platformy, zobaczcie.
A te platformy, to zaraz do tego dojdziemy. To wam powiem, o, o co tu chodzi, dlaczego to są platformy. Ostatnią rzeczą taką globalną to jest operator, czyli poziom operatorów. I teraz do tego etapu potrzebujemy konkretny kształt, który musimy, którego musimy zrobić bardzo dużo. Ale ten kształt nie bierze się znikąd, ponieważ on występuje tutaj. Czyli ja zrobiłem błąd, ponieważ usunąłem wszystko, jak zrobiłem ten kształt, czyli zaliczyłem sobie tutaj platformy kosmiczne i odblokowałem płyny i malowanie. Ale jeżeli sobie to zostawimy albo ustawimy to inaczej, to nam się zbiera do kolejnego tego poziomu operatora. I za to oczywiście też są nagrody i te kształty są różne. I tak naprawdę tutaj mamy cały clue naszej gry. Dopóki oczywiście nie osiągniemy tutaj tej kwalifikacji końcowej i pewnie będzie można robić różne dziwne rzeczy. I tych zadań jest naprawdę mnóstwo. Oczywiście są proste, są trudne. Kwestia co, co jak gdyby chcecie robić. To jest to. Jeżeli macie jakieś pytania, to zapraszam w komentarzach. Ewentualnie jeżeli coś pominąłem, a o czymś wiecie, to piszcie w komentarzach, bo pewnie jest to istotne dla mnie i dla osób, które to oglądają. Ok, czyli to jak gdyby jest oczywiste. I teraz zobaczcie, jeżeli mamy tutaj kształt zrobiony, wchodzimy sobie to zadanie i dostajemy plus sto limit, znaczy do stu zwiększa się limit platform i osiem punktów badań. Cyk, mam odblokowane. Tutaj mamy punkty badań. No, to już tłumaczyłem, ok, czyli tutaj może odkrywać, możemy sobie odkrywać różne rzeczy. To już wszystko wiecie. Tutaj mamy jednostki platform, czyli ile platform możemy postawić poza obszarem wiru. Czyli tutaj te miejsce jest jak gdyby gratis, ale każde kolejne, które dostawiamy na przykład o w ten sposób, ja tutaj robię sobie ten kształt, to kosztuje plus te taśmy, które tutaj zrobimy, które nam przesyłają z innego miejsca. Zobaczcie, no mapa się nie kończy. Tak, więc tu mamy mnóstwo możliwości, tylko trzeba pamiętać jedną rzecz, że ten właśnie limit jednostek nie, nie jest nieskończony, czyli trzeba więcej sobie tego, wszystko trzeba planować, żeby po prostu starczyło nam na wszystko.
Ciekawą rzeczą, taką w sumie ciekawostką, która jak gdyby podbija chęć do grania, to są te płyny właśnie. Znaczy to jest niby kolor, który był w jedynce, nie wiem czy pamiętacie, on też to barwił, ale tu zostało świetnie to zrobione. Zrobione w ten sposób. Czyli po prostu taka patyczek maluje nam yy, kształty. Ale wygląda to bardzo fajnie, podoba mi się. Osobiście nie wiem jak wam, ale wygląda to naprawdę ekstra. Kolejnym etapem, który jest, znaczy którym, nie etapem, elementem w tej grze, to jest to, że możemy budować wyżej. I po prostu przy takich akcjach typu składanie czegoś, po prostu wkładamy jedno do drugiego. I to wszystko układa się naprawdę w fajne rzeczy. Co jeszcze nam pomaga? Są schematy, które możemy sobie wykorzystać. Możemy mieć gotowe schematy, bo niektóre rzeczy się powtarzają, więc po prostu wybieramy sobie z biblioteki i wklejamy. Oczywiście jeszcze je zapiszemy wcześniej, no bo to jest istotne. Ym... Okej. I na początek to chyba by było wszystko, co miałem do powiedzenia, bo trochę, trochę sobie pograłem, bo jak obejrzałem mój pierwszy odcinek, którego no w sumie polecam obejrzeć, tak żeby zobaczyć, jak, jak się popełniał błędy na początku, to jak chwilę pograłem, to naprawdę otwierają się oczy i właśnie tutaj to wszystko, co wam dzisiaj opowiedziałem, powoduje, że mm, będzie po prostu łatwiej. Te dziwne kształty, które gdzieś tam mamy z tyłu głowy, na przykład takie, nie są już dla nas, yy, znaczy są wyzwaniem, ale nie są takim, że o Jezu, nie dam rady, w ogóle co oni to wymyślają. Więc teraz tak naprawdę zaczyna się zabawa, zabawa z naszą wyobraźnią i chęcią, pomysłem, jak, jak to wszystko zbudować. Bo ja na przykład robię w ten sposób, że tutaj, i teraz nie wiem teraz, czy te taśmy, czy te taśmy, no bo tu mamy piętra, tutaj, a tutaj możemy tylko w jednej linii, więc nie wiem, czy to da się zrobić wielopoziomowo, lub tego jeszcze nie odkryłem. Jeżeli ktoś coś wie, no to napiszcie w komentarzach, czy jest to możliwe, bo w ulepszeniach chyba nie widziałem, żeby to można było piętrować. Tu są dalej pociągi i to jest wszystko tych ulepszeń.
No i to by było tyle, co miałem do, do, Wam do powiedzenia na ten temat. Napiszcie w komentarzach, co, jak Wam się gra, jakie macie ciekawe pomysły. Pamiętajcie, że każdy gra inaczej. Każdy gra po swojemu, każdy buduje po swojemu. Niektórzy korzystają z gotowych schematów, a niektórzy budują sobie ręcznie wszystko, bo tak lubią. I to nie jest złe. Okej. Z mojej strony to wszystko. Jeżeli film Ci się podobał, chciałbyś więcej takich filmików zobaczyć, to poproszę o łapkę w górę. Jeśli nie subskrybujesz mojego kanału, to subik oczywiście. Komentarze są do Waszej dyspozycji, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.